Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Sons of the Forest. Jest to odcinek numer siedem, o, numer osiem, przepraszam. E, tak to jest, jak człowiek e, nagrywa, e, jeszcze nie zdążył tego wszystkiego wrzucić, no bo wiadomo, w jeden dzień się nagrywa po pięć sześć odcinków, a e, potem się przez pięć sześć dni to wrzuca, e, więc to jest ósmy odcineczek, witam wszystkich bardzo serdecznie. E, Znowu coś pozmieniałem w O B S-ie, mam nadzieję, że to wszystko przełoży się na poprawienie jakości e, nagrywanego obrazu, ponieważ jeszcze do końca nie wiem, jak tu dobrze poustawiać, żeby e, jakość była zajebista, ale waga tego nagrania też nie była przesadzona, z tego względu, że e, cztero-pięciogigowe filmiki muszę wrzucać na ten moment e, przez parę godzin, tak około trzech godzin jeden odcinek, dwie trzy godzinki, a więc no, sami możecie sobie przeliczyć, jak to jest u mnie z tym dostępem sieciowym. E, natomiast e, pomijając już ten fakt, mówię, e, ten filmik jest nagrywany w jakości bezstratnej. Zobaczymy, czy jak to się przełoży na przesył. Jeżeli będzie git, to będzie git. A niebawem jakość zostanie drastycznie zwiększona, no ale to już wiecie dlaczego. E, dobra, rozpoczynamy. O co tu chodzi? Na czym my skończyliśmy, bo już nie pamiętam, bo to było wczoraj. E, skończyliśmy na tym, że zaczyna się ciemno robić. Jest dzień czwarty, siedemnasta pięćdziesiąt dwa, ok. E, siedemnasta pięćdziesiąt dwa to już tak naprawdę jest, można powiedzieć, że sleepy and messy, więc sobie klepniemy nockę. E, dzień czwarty. I co teraz? I co teraz? I teraz to mi się wydaje, że najlepszą opcją byłoby... Um, co by było najlepszą opcją? Skończenie tych karmników e, napitków. Troszeczkę trzeba też zażyć i trzeba też zjeść sobie coś takiego fajnego. Może pociśnijmy sobie tą suszoną rybkę. E, to są chyba suszone rybki, tak. Pociśnijmy sobie suszoną rybkę e, na spokojnie, żeby nie tracić e, zapasów żywności takich ekspresowych, e, pakowanych. E, no bo wiadomo, to się raczej przyda na jakieś tam podróże e, duże i małe. E, skończymy sobie tutaj te dwa, cztery w sumie e, karmniki. Będziemy mogli sobie zacząć produkować już strzały. Jak już będziemy mieli wykonane jakieś tam strzały, to wydaje mi się, że będziemy mogli już dalej pójść eksploatować wyspę i szukać szczęścia, które, na, które nie do końca będzie szczęściem. Jeśli chodzi o Kelvina, to jest e, oczywiście naszym fantastycznym tutaj sprzymierzeńcem, który na pewno będzie mi mógł pomóc e, wyciąć jeszcze więcej lasu. E, z tego względu, że chcę zamknąć tutaj strefę wodną, no bo wiadomo, jak przyjdzie zima, no to to raczej nie jest rzeka i to zamarznie. No a jak to zamarznie, no to będą mnie atakować od strony wody i to już nie będzie tak ciekawe. No ten domek wygląda troszeczkę jak gówno i na pewno go będziemy powiększać i prze-, w ogóle przerabiać. Ale na obecną chwilę też nie ma co kombinować i, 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 i no i tyle.
Mam nadzieję też, że Kelvin nie zniszczy mi tutaj domku poprzez ścinanie drzew i nie będzie mi się to zawalało na głowę, bo wtedy troszeczkę się zdenerwuję. Oczyść Kelvin dwadzieścia metrów. Myślę, że to na dobry początek dla ciebie jest odpowiednią opcją. I ja tą kamerkę troszkę tam niżej, bo ja tak troszeczkę podgarbiony jestem, to żeby tutaj nie było dziwnych sytuacji. Dobra. Kelvin za- zabrał się za robotę. Na dachu mamy dwie wiewiórki. Ok. Czyli dwa kawałki mięsa ja widzę. Ale nie, wiewiórek nie będziemy atakować, nie jesteśmy jacyś tam yy, nieodpowiedzialni i niebezpieczni. dwadzieścia dziewięć patyków na siedemdziesiąt dwa. Dobra, złożymy sobie prawie dwa karmniki. Okej. Ten też nie, tego już nie zdążymy. czterdzieści trzy patyczki jeszcze nam są potrzebne. No dobra, no będziemy mieli T T. Eee, strzał zrobimy sobie maksymalną ilość, ile tam będzie można, więc teoretycznie tych patyków będzie nam potrzebna e, większa ilość. Dobra. To tu jeszcze można klepnąć. Tyk, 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 dobra. czternaście patyków, chyba dwadzieścia mogę mieć, chociaż nie wiem, dlaczego miałem przed chwilą dwadzieścia siedem, skoro maksymalnie z tego, co ja kojarzę, to można przenosić dwadzieścia. Jeszcze chyba jeden, zobaczymy. No tak, maksymalnie to... Maksymalnie chyba możemy przenosić dwadzieścia. Dobra, czyli będziemy musieli zrobić jeszcze trzy kursy, licząc ten, co aktualnie idziemy. E, skończymy sobie tutaj kolejny karmniczek. Ok, ten sobie w sumie podłożymy. Mm, I zostały dwadzieścia trzy patyczki do ogarnięcia. W ogóle coś mi katar łapie. E, nie wiem, czym to jest spowodowane, bo w sumie to ja tak za bardzo tam po dworze nie biegałem, jak było zimno, chociaż nie no, wczoraj. Wczoraj miałem małą awarię samochodu, w sensie rozładował mi się akumulator i musiałem troszeczkę tam pajacować, a ja, ja jak to ja nie za bardzo się ubieram i, i mogą mnie troszeczkę podwiać. W sumie to w domu siedzę w bluzie, a na dworze siedziałem wczoraj w bluzce o dziewiętnastej, gdzie był minus. <laughs> Nawet o dwudziestej, to z, z minus dwa już było. No, ale to się tym tam nie przejmujmy. E, dobra, dwadzieścia na dwadzieścia trzy, tu jest finish. Tu nam jeszcze, jeszcze trzy. E, tu chyba będę miał, tak jest. To już wszystkie zabierzemy, bo będziemy sobie tam mogli na spokojnie ogarnąć. Tu jeszcze piór nie ma. O, tu już pióra są. Zajebiście. Mm. Ryb więcej nie potrzebujemy, ognisko się pali. E, ten dach jest trochę taki, że wstyd. Chociaż wiecie co? Ja bym to pociągnął do tyłu. Rozwaliłbym to wszystko. Zrobiłbym takiego typowego kwadraciaka, nie? Tak, zrobimy takiego typowego kwadraciaka z tego względu, że no na obecną chwilę to... No w środku jest mało miejsca, nie mamy za bardzo możliwości, żeby coś tam sobie poukładać. Więc słabo.
Mam nadzieję, że nie rozwala chaty, bo jak rozwala chatę, to się trochę wkurwię. <laughs> Chociaż w sumie i tak to będę przerabiał, dobra, nieważne. Będziemy to wyciągać do tyłu. Nie wiem, czy to się da w ogóle. Jak się nie da, to będzie lipa. Da się. Okej. Okej. Mega. Aha, chatę, yy, dach rozwaliłem. No dobra, w sumie to teraz to już jak to się tak stało, to trudno. E, tu jeszcze nie możemy, to sobie tam wszystko powyrzucamy. Nie wiem, czy to jest... A, bo to są chyba te krótkie takie pa-, patyczki, nie? Tak. To są te krótkie. Na razie te centrum budowlane sobie damy z boku. E, bo to są te, wiadomo, boczne, boczne struktury z, z rogów. To nam nie jest potrzebne. Mm. Musimy się pozbyć jeszcze tego, jakimś tam dziwnym sposobem. Oby ta ściana przeżyła, ściana przeżyła, dobra. I teraz... A nie, to chyba nie ja, to chyba Kelvin mi zepsuł nawet. Okej. No dobra, na razie to mi, mówię, nie jest potrzebne z tego względu, że i tak budujemy do tyłu. E, więc, więc, więc jakoś to tam sobie yy, ogarniemy. Taki czworokącik, yy, czworokącik, prostokącik, kwadracik, jakkolwiek to będzie wyglądać, to myślę, że będzie takie już adekwatne i odpowiednie do, do pomieszkiwania. Yy, coś takiego, nie? Teoretycznie dwie ściany już mamy, bo mamy, mamy te ściany z... Okej, czyli od góry muszę ściągać, dobra. Bo mamy te ściany już stąd. Nie drzwi. A nie mogę tego ściągać. Czemu? Chyba dlatego, że tu jest jakaś inna konstrukcja wsadzona i to jest tak zrobione, że żeby zabezpieczyć trochę. Dobra. Coś takiego. Eee... W ogóle wydaje mi się, że minimalnie mogę sobie troszeczkę podgłośnić tą grę, nie? Tak dać na... Dać na takie czterdzieści. Bo mówię, yy, i tak dźwięk jest yy, podniesiony, jeśli chodzi o mikrofon. Chociaż... Chociaż... A spróbujmy dać pięćdziesiąt. Tak, żeby to w miarę było fajnie, żeby ja to lepiej słyszał i żebyście wy to też lepiej słyszeli, nie? A po mikrofonie widzę, że powinno być ok. Jak coś spierdolę, to trudno, odcinek się nie nada. Ale trzeba próbować. Eee... Dobra, moment. Eee, co ja teraz mogę zrobić? Tu jest jeszcze długa linka i to jest chyba jeszcze długa linka. Tak, dwa długie logi. Eee, to dwoma długimi logami sobie możemy po prostu postawić podłogę. Jeżeli chodzi o to, to też mnie to bardzo ciekawi. Nie mogę tego ściągnąć? Powiem wam szczerze, to troszeczkę do dupy będzie, e, jeśli nie będę mógł tego otworzyć, nie? Znaczy, mógłbym to próbować rozwalić, ale wtedy to też nie wiem, czy to do końca będzie tak, jak ja bym chciał. Um, To można zabrać, dobra. I co ja bym jeszcze chciał zabrać? Tą jedną też chyba trzeba zabrać, bo to tak, bo to jest takie... No, to jest takie dachowe, nie potrzebuję aż tak wysoko raczej. Chociaż znowu tutaj chyba będzie za nisko, żeby postawić tą ściankę, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, bo na cztery to są, na pięć są drzwi. No to nie, to niestety tak nie mogę zrobić. E, będzie zdecydowanie za nisko i nic z tego nie wyjdzie. E, Okej. Jeśli chodzi o jakieś wyjście, no to wiadomo, wyjście do wody to jest jedno, ale też fajnie by było gdzieś tutaj móc wchodzić od boku. Tylko że jak to zrobić, żeby to w miarę dobrze wyglądało i żeby mi tam nie wjechali, nie rozwalili hacjendy. To też jest troszeczkę problematyczne, ale myślę, że za chwilkę to ogarniemy. O, o, dobra. To jednak tego nie zrobimy i to musi być tak. To jest taki punkt ee, najniżej, jeżeli chodzi o postawienie tego wszystkiego. Tego też nie mogę nic z tym zrobić. No dobra, trudno, musimy to wszystko rozwalić. No, oby tylko nam nie rozwaliło karmników i innych tego typu rzeczy, no bo będziemy bardzo mocno zdenerwowani. E, to jest śmietnik. To jest w sumie podłoga. Okej. To jest podłoga, to jest podłoga, to mi niepotrzebne, to można stąd e, zabrać. To w sumie na razie niech sobie tutaj leży. E, dobra. I teraz co? E, to sobie wszystko fajnie spływa. Weźmiemy najpierw te z rzeki, żeby nam nigdzie nie odpłynęło, bo jak wpadną do wody, a właśnie to robią, to będzie problem. Wydaje mi się, że tam tak z piętnaście logów potrzeba, żeby to w miarę oszlifować i zrobić taki szkielecik, a potem będziemy myśleć co dalej. Eee, tutaj w sumie też już mógłbym sobie jeszcze jedną postawić deseczkę i jedną do góry. O nie, to nie, to nie, to nie. Ja potrzebuję o to. Dobra. To pizgniemy sobie tutaj. To jest chyba za małe, ale postawić można. Trochę takie za małe, ale postawić można, więc stawiamy. Bo coś z tym muszę zrobić, prawda? Eee, Okej. Widać, że tutaj trochę nie dochodzi do końca, ale nieważne. To wszystko to jest... Dobra. To jest śmieć. Eee, gdzie ten Kelvin? Kelvin już widzę, że chyba skończył robotę, tak? Co tam Kelvin? Nie, Kelvin jeszcze poszedł robić. Dobra, to niech se tnie, a my się zajmiemy tutaj kontynuacją wycinania tego dziadostwa dookoła. Eee, jak zrobimy tą chatkę, to mam w planach pójść zwiedzić jakąś jaskinię, żeby to też nie było cały czas budowanie, bo no wiadomo, no już mam w sumie zbudowaną jakąś taką wstępną bazę, więc nie musimy się skupiać na tym, żeby tutaj przesiadywać. Mm, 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 mm. Tu mogę wskoczyć, czy jest jeszcze za nisko? Nie, za nisko. Dobra, dołożymy sobie jeszcze jedno, zrobimy sobie takie schodki po logach. O, raz, dwa i trzy. Ok.
Lożek, cyk. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć logów jeszcze potrzebujemy, czyli trzy kursy, e, z tego co liczę. E, Kelvin w sumie mógłby nam pomóc i przynosić troszeczkę tych rzeczy, bo... Kelvin? Mordo? Czekaj, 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 czekaj. Weź przedmiot, nie, oczyść, zdobądź, zostań, wybuduj, zdobądź. Zdobądź, Kelvin, bale i upuść tutaj. E, pomóż troszeczkę w budowie, nie opierdalaj cię. I lecimy dalej. Dobra, e, drugi log. Ti, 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 ti. Tu cykniemy jeden, tu cykniemy drugi. Podłoga skończona. W sumie na co mi to na środku jest, to ja za bardzo tak nie wiem. E, to cykniemy tutaj, to cykniemy tutaj. Ja nie wiem, czy przez to będę mógł stawiać teraz też na górę, co nie? Jak, jeżeli te są krótsze, a tam dłuższe, bo dłuższe na, krótsze na dłuższe można, ale czy można stawiać dłuższe na krótsze, to nie wiem. Tak nie do końca. No ale zobaczymy. Może to jednak zadziała i wszystko będzie w porządku. Najważniejsze, że Kelvin troszeczkę tutaj nam podonosi i jakoś to idzie. No i też za chwilę będziemy musieli tutaj wycinać tą dziurkę taką, nie? E, Okej. Raz, raz, raz. Te drzwi trzeba będzie wyciąć, ale z tego sobie zrobimy drzewo do kominka, to sobie poustawiamy tutaj koło kominka. W sumie fajnie jakby to można było wykorzystać, nie tylko, że ja to podchodzę i to tnę, ale jednak, że mogę to wykorzystać i coś z tego zbudować, albo rzeczywiście podłożyć tym do kominka. To by była spoko opcja. A niestety to jest na razie na takiej zasadzie, że to jest budowla strukturalna, czyli co? Czyli po prostu możemy sobie to postawić i po postawieniu już za bardzo nic z tym nie możemy zrobić. Okej, to jest postawione, z tamtej strony jeszcze jedno, jeszcze tutaj to jeszcze dwa logi i powinniśmy mieć finish, jeżeli chodzi o dach. Wybijemy jeszcze tylko jedne drzwi. Z tyłu zrobimy przejście do tylnej kondygnacji, z tyłu będą półki z itemami, a także, chociaż może piętro tutaj bym zrobił i na piętrze bym zrobił takie itemki, nie? To też by mogło być, nie tak, a nie, dobrze. To też by mogło być całkiem spoko, tylko czy ja tutaj mogę postawić? Mogę, dobra. I ta ostatnia deseczka wleci tam. I co miałem mówić? I, i na piętrze by były półki i, i w sumie łóżko też by mogło być na piętrze, a na dole to bym sobie już wykombinował e, coś innego, nie? Ale to na razie nie ma co kombinować, na razie trzeba to wszystko poznosić. E, przydałoby mi się teraz te drzwi tutaj z tyłu, z tego względu, że muszę to cały czas obiegać, ale z drugiej strony jakoś w dupie to mam, jak już tak sobie to wymyśliłem, to na razie niech tak, nie idę, nie idziemy na górę. Jak już tak sobie to wymyśliłem, to niech tak sobie to zostanie. A potem coś przemyślimy i coś przebudujemy. Kevin tutaj widzę, że zapierdala cały czas, cały czas donosi, uprzejmie na policji, także spoko, to też mi się podoba. Fajnie, że też się zmieściliśmy z tą rozbudową domka w chacie, że no tutaj jest troszeczkę taki problem z przejściem, tak, będziemy musieli to przebudować, ponieważ no jednak biegnięcie obiegowe rundy dookoła domu muszą być jak najbardziej upłynnione i nie możemy sobie pozwolić na to, że nas tam zablokuje, bo jak nam wjadą na chatę, no to będziemy mieli problem i najprawdopodobniej Tego nie można, to jest jakieś gówno małe. Co to on to przyniósł? Zabierać to. Chociaż? Jak to w ogóle popłynęło, nie? <laughs> Zaraz będzie z drugiej strony. Yy, a tą deskę to obstawiam, że ja postawiłem na dwóch różnych pniakach. Jeden wyższy, drugi krótszy, dlatego to tak wygląda. Tak mi się przynajmniej wydaje. Eee, mogę tu coś postawić? Nie, tu są krótsze, czyli to był dobry pniak. Czyli nie możemy postawić krótszego na dłuższym, bo wtedy powstają takie właśnie e, dziwne sytuacje. Dobra, to też robi wyjazd, a tamten, tamta deska już popłynęła. No trudno, nic z niej nie zrobimy. E, to sobie może tutaj składujemy, niech sobie leży na razie. Dawaj to, Kelvin, no rzucaj. Dziękuję. Okej. To sobie tutaj też już zamkniemy do końca. Tu tą dziurkę na razie możemy sobie zostawić, takie wejście, nie? E, tutaj będzie mi brakować, co to jest do zjedzenia? Coś przez ścianę, dobra. E, krwawnik pospolity. Nie wiem, co to jest, pewnie coś, e, po czym będzie nam krwawić z odbytu, więc tego jeść nie będziemy. O, dzień dobry. Przepraszam, że panią przestraszyłem, ale nie chciałem tego w ogóle zrobić. Proszę bardzo, dostał i co? I nie żyje. <laughs> Czyli możemy kłodą też oczywiście wyeliminować zagrożenie w postaci e, braku zagrożenia, no bo jednak żółw to nie jest żadne zagrożenie dla nas i za bardzo co nam krzywdy nie zrobi, ale nie, nie zginął. To poprawimy. O, teraz się wysypał. I oczywiście mięsko. Mięsko jak najbardziej jest potrzebne, mięsko jest dobre, mięsko jest fantastyczne i wspaniałe. E, nikogo nie namawiam do tego, aby został wegetarianinem, jak najbardziej. Nie o to tu chodzi. <laughs> Zresztą jesteśmy na wyspie, która chce nas zjeść, pożreć, tak? No bo jednak e, no kanibale tutaj są, które są, jak sama nazwa wskazuje, kanibalistyczno-żerne, więc, więc, więc trzeba uważać. E, jeśli chodzi o... Właśnie, jeśli chodzi. Jeśli chodzi o okna w tym domu, to nie wiem, czy jest jakikolwiek sens budować. Na pewno tu jedno z prawej strony, jedno od frontu, ale z tyłu no raczej niekoniecznie, no bo po co? Okej. Czyli to trzeba by było zrobić tak. Tak. To też musimy wyrwać, nie? A takie, takie tam małe stożki. Tu poprawimy jeszcze jeden, to trzeba będzie znowu... Aha, czyli jeżeli podnosimy kłodę, to ona się naprawia. Spoko, to też będą musieli naprawić, bo troszeczkę do dupy, nie? Znaczy z jednej strony spoko, bo możemy sobie to wykorzystać na dokładnie inną konstrukcję, bo jednak naprawia się, ale z drugiej strony troszeczkę do dupy, no bo to tak trochę nie, nie, nierealne, prawda, że Mamy tutaj do czynienia, o, mamy tutaj do czynienia z uszkodzoną kłodą, w sensie wystruganą pod, pod mur i nagle z tej kłody wystruganej pod mur możemy sobie zbudować coś innego, bo ona zaczyna być cała, nie? Równie dobrze te małe pocięte mogą się robić duże i bez sensu. Nie sprawdzałem tego, ale można sprawdzić. Jak małą kłodę wystrugasz, czy będzie można ją podnieść, jeśli tak, to czy będzie można z niej zrobić tam jakieś inne zastosowanie. Okej. Tu pociągniemy do końca, zrobimy sobie, zrobimy sobie jeszcze tylko... Kevin, daj tu, a bo ja pójdę po następną. Sorry za ten, za smaranie, ale muszę zaraz po tym odcinku sobie skoczyć i odpuścić z nozdrzy troszeczkę śluzu. Eee, chociaż mam taki psikacz gdzieś pierdolnięty, że jak sobie psiknę, to mi normalnie robi taki oddech, jakbym... No, <laughs> beton, beton, beton spływa. <laughs> Pozdro dla kumatych. Oczywiście nie polecam. Eee, dobra, to są dwie kolejne, to za chwilę będziemy mogli sobie zamknąć e, tutaj e, wyjście wodne. Tu jest przejście już dobre, jest przejście dobre. Teraz tak, e, tutaj oczywiście nic za bardzo nie zrobimy, no bo jakbyśmy mogli chcieć to zrobić. E, deski nam też brakuje. A wejście na wprost i tak, w lewo będzie... Nie, tam będzie łóżko. Tutaj wybijamy. Chociaż jak tutaj wybiję, to automatycznie tracę tutaj ten kwadrat i ten kwadrat, bo to będzie wejście. Wybijemy na wprost i wtedy będziemy mieli yy, na wprost przejście i te dwa kwadraty takie zabezpieczone, tak? Czy jak pójdę w lewo, to tam będę miał dwa kwadraty. Nie. Kurwa, Kevin, co ty robisz? E, tutaj to wybijamy. Wydaje mi się, że to jest najlepsze miejsce, ale, ale, ale mogę się mylić. E, to można na chwilę odstawić. Kevin to zaraz zabierze, bo to jest głąbka po ściany. Okej. Okay. To sobie teraz tutaj postawimy na podłogę. I to sobie postawimy tutaj na, na nigdzie, bo oczywiście jest problem. <laughs> Jak zwykle. Jest problem jak zwykle. To trzeba powypieprzać stąd w piździe. E, I dobra. I teraz sobie... Aha, tu jeszcze jest taki problem. To też trzeba wypieprzyć. I mamy przejście. Dobra. To back, to tutaj, to tutaj. Tutaj będzie łóżko, tu... Chociaż nie, tutaj też zablokujemy. Dobrze, i teraz mamy trzy. Tutaj zablokujemy, tutaj będzie, tutaj będą szafki, tam będzie łóżko. Eee, tak, to jest najlepsza opcja. Kevin coś żeś naznosił. Aha, trzy w tym jedno mi zabrałeś. No fantastyczny jesteś, naprawdę. Eee, brakuje mi też w tej części, powiem wam szczerze, ryglowania drzwi, z tego względu, że no... Pamiętacie, jak to było na początku, nie? Ryglowałeś sobie drzwi i nie mogli ci wejść. Teraz tak naprawdę mając drzwi na chacie, o... to tak jakbyś nie miał drzwi, nie? Każdy ci może wejść, każdy ci może wbiec, mogą ci rozwalić wszystko, więc na obecną chwilę wydaje mi się, że chata jest bez większej funkcjonalności. Jedyne tutaj, co się opłaca, to ten mur.
No bo mur to wiadomo, mur to mur i nikt nam tego nie odbierze. Eee, Okej. Można tutaj zabudować? Nie, tam chyba czegoś jeszcze brakuje. Eee, wydaje mi się, że na górze jeszcze... Nie, no kłoda jest. Dobra, pójdziemy od góry i zobaczymy, o co tam chodzi. Eee, ta baza też jest taka troszeczkę za mała, co nie? No w sensie to ogrodzenie, no to za bardzo nie będziemy mieli gdzie uciekać, gdzie się bronić. Na pewno będę to chciał powiększyć, tak o jakieś dwadzieścia metrów dookoła. O ile w ogóle tutaj zostaniemy i to będzie taka baza na stałe. Chociaż wydaje mi się, że tak. Albo po prostu w pewnym momencie, w pewnym etapie gry zostanie to najzwyklejszą w świecie wypadówką, która będzie w sumie bardzo ładnie rozwinięta. Eee... Dobra, Kevin coś tnie. Kevin tnie drzewa, czyli chyba wszystkie logi zostały już zebrane z okolicy. No to nie pozostaje nam nic innego, jak mu pomóc i też pieprznąć jakieś e, drzewko. Żeby to tak w miarę poleciało może w tym kierunku, o. Ale to chyba nie jest ta siekiera, nie? Czekajcie, to jest jedynka. Ta siekiera powinna być na jedynce. No bo w sumie ta siekiera jest teraz porządna i tą siekierą będziemy trzepać. Dobra, chwila prawdy. <clears throat> Czy leci tam, gdzie ja chciałem? No można powiedzieć, że po części leci tak tam, gdzie chciałem, więc jest, więc jest spoko. I, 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 i nie trzeba będzie tyle biegać. Możemy wyrzucić. E, te krzaki też bym mógł tutaj oczyścić, prawda? No bo jednak jest tutaj troszeczkę już problem i, i za dużo nie widzimy. Krzaki nam przeszkadzają, więc e, zrobimy sobie taki mały myczek z rzucaniem tego gówna. Cyk, to rzucimy tu, to rzucimy tu. To jest chyba naj, najszybsza metoda na oczyszczanie terenu, naprawdę. Tu już nowe drzewa zaczynają rosnąć, to też trzeba pościnać, bo będziemy musieli za chwilę ee, znowu je wycinać. Znowu nam urosną, znowu będzie drzewo, chociaż to w sumie nie jest złe, no ale ja nie wiem, czy ja tyle drzewa będę potrzebował, a, a też nawalić tego nie wiadomo ile to nie ma sensu najmniejszego, nie? Dobra, i jeszcze tylko został nam ten tutaj szkrajbek malutki. Nie wiem, co z nim zrobić, bo widzę, że się nie da. Eee, Okej, zróbmy to inaczej. Postawmy sobie meble. Jeśli chodzi o meble, to wiadomo, to musi być... Tu będzie łóżko. Tu będzie łóżko postawione. W sumie najlepiej to chyba je postawić o taki, taki sposób. I tutaj będzie można to sobie śmiało zabudować. Dobra, tu będzie łóżko. Eee, też będziemy musieli wybić te drzwi, bo to nam tylko będzie przeszkadzać.
Tin, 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 mana, mana, tin, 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 tin. Nie bij. O, jest, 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 jest. Dobra. Eee, w ogóle też w tamtej części, nie pamiętam, czy to był jakiś kod, czy coś, w jedynce w sensie, ale chyba można było nosić po cztery logi, nie? Nie po dwa, tylko po cztery. Eee, tak mi się wydaje, ale mówię, nie mam... Dzień dobry, witam serdecznie, pani Virginio. Witam, witam. Virginia to troszeczkę jak Virgin, czyli dziewica, nie? Eee, e, tak, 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 tak mi się skojarzyło. <laughs> Przepraszam, ja już chowam. Proszę panią, ja tylko tutaj przyszedłem po drzewo, naprawdę, ja nic nie potrzebuję, nie będę panią bił, nie będę panią atakował. E, jestem lekko stronniczy. Dobra, budujemy dalej. Aha, będąc już tutaj, to możemy też w sumie sobie zrobić... E, co my tu mamy? Tu taką wybitkę na okno w sumie. Tu byśmy mogli wybitkę jedną zrobić. O, okno na świat, bo tutaj w sumie spoko jest obserwować. Jest taki w miarę teren, który mogliśmy sobie popatrzeć. Tu też możemy sobie zrobić wybitkę, bo jednak też widzimy, ale to łóżko tak będzie trochę przeszkadzać, kurczę, nie? W sensie brakuje mi jednego kwadratu, bo tutaj fajnie by można było przed, przed chatą... Nie, tego łóżka tu nie będzie. Fajnie moglibyśmy się tutaj przed chatą bronić. Łóżko bym sobie najchętniej wstawił tutaj, o ile w ogóle będzie możliwość przechodzenia, bo w sumie łóżko to co tam łóżko, nie? Albo nawet może być problem. Eee, zróbmy tak. Chociaż nie powinien być problem, że mógł tutaj przechodzić. Tutaj sobie będzie łóżko, tutaj będą, e, tutaj będzie jeszcze... Kurde, no mało miejsca. Mało miejsca. W sensie, no bo chcę tutaj mieć to okno na świat, nie? E, przynajmniej na razie. Dobra, za chwilę zobaczymy. Na razie coś nie ma co za bardzo podniecać. W ogóle też taki teraz pomyślałem, że jest system na obronę bazy. Jak ci przychodzą pod chatę, możesz sobie postawić tutaj... E, nie, nie możesz postawić. A, bo ta, ta belka tutaj jest. Możliwe, że jak tej belki tutaj by nie było, to a, mógłbym sobie coś takiego zrobić. E, na pewno tutaj też bym potrzebował e, dziurę, bo jak mi wjadą na chatę, no to fajnie by było mieć możliwość tutaj wypizgania gościa, nie? E, drzwi raczej wstawiać nie będziemy z tego względu, że jak już mówiłem wcześniej, e, zastosowania wielkiego to za bardzo nie będzie miało, e, bo i tak nie mamy ryglowania drzwi. Ale nie, niebawem jest update, w sumie w momencie, kiedy ten odcinek już wyjdzie, to myślę, że update powinien być, no bo to jeszcze tydzień do premiery tego odcinka. Co tam, mordo? <laughs> Uuu. Siema, mordo. Co się stało, mordo? Po nodze. <laughs> Kurwa, leżysz. Leżysz i kwiczysz. Siemano. Siemano, ziomek. Poka nogę. Ciekawe, czy można nogę odpizgać. Ja mogę z nim... O! Pożyczam. Znaczy w sumie to ja bym chciał głowę odciąć i żeby na patyk móc postawić, nie? Nie wiem, czy ja to mogę zrobić, czy to jest jeszcze dopracowane. Przecież wydaje mi się, że ten hitbo-, hitbox jest troszeczkę, e, troszeczkę, że tak powiem delikatnie, e, uszkodzony. Albo rzeczywiście musimy tyle razy uderzyć, żeby, żeby odkroić. E, jeśli tak, no to to w sumie spoko. Tylko nie jestem do tego przyzwyczajony względem poprzedniej części. I w ogóle też mogliby coś z tym zrobić, bo na przykład jak odcinacie nogę czy coś, to ten kolor się automatycznie zmienia. Fajnie, że jeżeli odcinam brudną nogę od brudasa bagnowego, no to jednak ta noga taka zostaje, tak? A jeżeli natomiast wytnę nogę od jakiegoś tam czystszego, to jest takie, a nie, że to ja odcinam nogę i automatycznie gościu traci ubranie i wszystko i goła noga leży. Kelvin, wiesz co ty byś mógł zrobić? Mógłbyś tutaj po prostu oczyścić te dwadzieścia metrów, bo znowu się zaczynają krzaczki, sraczki, drzewka rosną i to nam będzie na pewno utrudniać dalszą zabawę i rekonwalescencję w lesie, a tego byśmy nie chcieli. W ogóle skąd się biorą żółwie nad jeziorkiem takim, to ja nie mam pojęcia zielonego. No raczej żółwie to powinny być nad morzem, no ale, ale nie czepiajmy się, nie czepiajmy się szczegółów. Okej, mamy to. Dach skończony. Wszystko opracowane perfekcyjnie. Tutaj okienko, tam okienko na świat. Tutaj mamy jakieś kolejne deski. W ogóle ile desek tutaj jest, nie? Coraz więcej śmieci zaczynamy zbierać. Teraz by się przydało to jeszcze jakoś w miarę fajnie obudować. Jeżeli chodzi o drzwi, znaczy Kelvin może mieć problem z drzwiami, co nie? Kelvin może mieć problem z drzwiami, ale no zobaczymy. Cześć. Co tam? Uuu. Lara Suka. Ale coś taka, taka, taka przyjazna, przyjazna jest, przyjazna. Ona chyba czegoś chce, czegoś szuka. Ale zanim dowiemy się, czego ona potrzebuje od nas i czy jej wpadliśmy w oko, to e, zapraszam do tego, zapraszam do dzwoneczków, do subskrypcji, do obserwacji. E, sprawdzajcie linki w opisie, Discord, moja strona, e, moja grupa na Facebooku, e, moje wszystko. Dzięki, że jesteście i cześć.